Cześć siemanko widzowie, ja jestem skimanz i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w taką gierkę jak Crime Simulator, czyli po prostu okradamy ludzi. <laughs> Na tym polega gierka. Ja już sobie trochę pograłem w tą grę, żeby sobie bardziej ogarniać, no nie? W skrócie, co trzeba robić? Okradasz domy i musisz mieć cel. No ja niestety nie zrobiłem tego celu i dzieje się... To się dzieje, jak nie zrobicie celu. No, także <laughs> skinąłem. No i przejdźmy już do odcinka. Ale zanim to, dajcie łapkę i subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a mi pomożecie się rozwinąć. Okej. Jesteśmy już w grze. I teraz pytanie, co będzie najłatwiej kupić nam? Czy najłatwiej kupić będzie po prostu zestaw do włamywania, czy wytrych? A, wytrychu jeszcze nie możemy, więc kupimy tylko to. No i teraz tak. Podchodzimy do tablicy, zaznaczamy sobie, jak chcę być w tym miejscu, potwierdź. I musimy zebrać 1000 kasy. Jest to dosyć trudne moim zdaniem, ale jakoś damy radę. <laughs> Dobra, lecimy. Od czego tu zaczniemy? Wiecie co? Ja bym sobie to od razu zaniósł do tego, przez to, że po prostu, żeby tego nie stracić. 331, okej. Zapraszam na mojego TikToka, na mojego Instagrama, na którym jest bardziej carspotting, no i na Discorda. Na Discordzie bardziej Valorant tam jest, chociaż to nie jest mój Discord, tylko mojego ziomka, ale pomagam mu w tym, więc chcę, żeby się rozwinął bardziej. Macie to wszystko w opisie.
Macie w opisie tego filmu. No i może skupię się już na grze. Ej, dobra, szczerze, wiem, mało czasu i tak miałem. Ale w tym domu no nie ma nic ciekawego. Dobra, otworzę sobie drzwi do lepszej ucieczki może. Dobra. <laughs> Udało się. Jakimś cudem się to udało zrobić. W sumie można jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Dobra, te drzwi są dalej otwarte. Co robię z tym? Czy tu coś będzie? Mamy hajs. I uciekałem przez okno. Teraz gdzie pójdziemy? Chyba tutaj. Dobra, otworzone. O, cię chwyca! O, elegancko. Otworzę sobie tu. Jakby się udało chociaż zebrać to, co jest na podwórku, to by było dobrze. Dobra, on idzie. On stąd idzie, ja bym poszedł do tamtej budki, bo... Okej. Tu są dwie osoby w tym domu, o właśnie. Dwie osoby w tym domu, a ta druga osoba teraz poszła tam, gdzie ja chcę iść, bo ja tam już widzę radio, które fajnie by było ukraść. Tylko jak to teraz zrobić?
Nie usłyszała tego. No i idź stąd, bo nie ma czasu. Jadźcie. Okej. <laughs> Trochę to może potrwać. Z tego domu już wszystko wzięliśmy. Nie wiem, ona sobie. Okej, doczekałem się momentu, kiedy ona stąd poszła. Mamy portfel i radio. I benzynę. I tego sejfu niestety nie możemy otworzyć, bo do sejfu potrzeba wytrych. A nie możemy kupić wytrychu, więc nie otworzymy sejfu. Okej, mam już więcej tych rzeczy. 90, 50 i stówka. Okej. Czyli coś tam już jest tej kasy. Tu jest kamera. O właśnie. <laughs> Właśnie to. Przydałoby się tylko odkryć, gdzie jest ten ziomek. Bo tutaj chodził taki ziomek. Tutaj jest. Problem jest taki, że on miał chyba paralizator. No. Ta. Robimy akcję szybką. Zajebiście. Jest git. Okej. O! Ja cię kręcę. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Fuck. Nie, proszę, nie. Nie, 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 nie. Dobra, schowamy się tutaj może. Idzie tu. Nie, czekaj. Kurde. On jest w ostatnim garażu. Nie ma czasu teraz. Mam plan, jak uciec.
Plan jest taki. Wchodzę do garażu, biorę wszystko i kiedy on będzie przechodził koło garażu, wtedy się otworzą drzwi. Jak się otworzą drzwi, muszę uciekać po prostu. Tylko że on tu teraz gdzieś jest chyba. Biegnę. Okej. Jesteśmy w garażu. Wytrych. Widzę, że ten wytrych... O, laptop, elegancko. Widzę, że ten wytrych jest bardzo potrzebną rzeczą. Schowamy się tu. I wychodzimy. I uciekamy. Proszę bardzo, udało się. Udało się. I wracamy do kryjówki. Wrzucamy wszystko tu. A no tak. To jest demo, więc nie możemy używać niestety telefonów. Znaczy wersja gry. W sensie taka. Dobra. To zbieramy wszystko. Nie wiem, czy to będzie nam... Czy ta jakby gazetka będzie coś warta, jak ją sprzedamy. Ale trudno. Ładujemy wszystko tutaj. I zobaczmy. 738. Jest ok, dużo pieniędzy. Spróbujemy coś jeszcze owalić, tylko że ja bym chciał ten wytrych naprawdę. Zaawansowany. No właśnie. Czy możemy coś robić łomem? No bo łomem chyba, kurde, nie uwalimy tego. Jak to się nazywa? Łomem chyba nie uwalimy sejfu. Okej, jesteśmy i lecimy dalej. Pytanie teraz mam takie.
Czy łup się regeneruje za każdym razem, czy nie? Nie wiem, ten gość pójdzie. Dobra. Sprawdzimy to tutaj, czy łup się za każdym razem regeneruje. W sensie pojawia się od nowa. Bo mi się wydaje, że nie i to może być problem. O, co robisz? Dobra. Jednak się chyba regeneruje. Idzie. Nie, no. No, super. A dobra, usłyszała, ale nie widziała. Zarąbiście. Idę to od razu odłożyć, bo... Idę to... No, idę normalnie, idę sobie normalnie, a ona dzwoni na pały, no to jest nieśmieszny żart. Wracam do kryjówki. Spieszaj. Ja pierdzielę. Dobra. Ogółem się nie udało. <laughs> Tak. Nie udało się, trzeba kupić znowu sprzęt. I został nam jeden dzień, więc trzeba to szybko ogarnąć. Od razu sklep. Cyk, pyk, myk. Ej, przedtem się tak łatwo udało, a teraz tak zwaliłem, tak zwaliłem. Ale luz. Lecimy od razu. Pytanie tylko... A, okej. Lecimy od razu. Okej, jesteśmy. Próbujemy to zrobić. Czy próbujemy od razu robić garaż? Ja bym pierwszy spróbował sobie zrobić ten dom, bo tutaj mam pewien sposób, jak go robić już. Dobra. Aha, no to fajnie, że w budce nic nie ma. A jak w budce nic nie ma, to trochę lipa jest. Tu jest bramka, nawet nie wiedziałem. Hajs. Zarobiście.
Okej, ona tu jest. No, teraz wyszła! Ja. Dobra. Portfel. Widziałam je. Widziałam je. Ale mam portfel. Już chyba, wydaje mi się, że już mi się zwrócą pieniądze. Czekajcie, w którą to stronę? Tu. Wydaje mi się, że już mi się zwrócą pieniądze, chociaż trochę. 200, no to już nawet bardzo się zwróciło. Jakieś 100 dolarów jeszcze zwróciło, więc luz. Tylko żebyśmy się nie dali złapać. Okej, próbujemy robić garaż. No i stąd łysa pało. Jezu, poszedł w tą stronę, no nie? Aj, siedzi sobie w tym. No nie, zatrzymał się. Zatrzymał się. Teraz pytanie jest, czy pójdzie, czy tu wróci. Proszę, idź stąd. Dobra, poszedł. Teraz czy wyjdzie? Czy on wyjdzie? Proszę tak. Idzie. Poszedł, zarąbiście. Tu znowu ten liścik. Staliśmy tyle, a nic tu nie ma. No nie mogę, no. Tu znowu idzie. Nudzi mu się? O kurna. <laughs> Nie wiedziałem, że on może być w garażu. Człowieku, bo nie mam czasu, potrzebuję kasy. Dobra. Szybko, co tu jest? Wytrych standardowo, pieniądze, więcej pieniędzy. Więcej pieniędzy.
Szybko, bo znowu nie zdążymy. Tu coś mamy. Bardzo podskoczyłem. I tak tego nie otworzymy, bo trzeba wytrych i zaawansowane otwieranie zamków. Super. A nic tu więcej nie ma. Tyle się oczekaliśmy, a dosłownie nic tu nie ma. I tutaj też trzeba jakiś kod, ale nie wiem. Totalnie nie... Aha, ten kod to chyba w ogóle będzie w tym. No, teraz trzeba poczekać, aż stąd wyjdzie, ale zanim to się kurde dzień skończy. Ja sam mogę garaże otwierać, teraz się do tym dowiedziałem. No to ja spieprzam. Jakby to kosztowało 200, to byłbym tak uratowany. Tak wdzięczny byłbym. 130. Jeszcze brakuje, jeszcze brakuje. Troszeczkę, ale zostało tak mało. Ta szmata dzwoni na policję. Nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się. Chciałem tylko wabik zrobić, no. A tu mogę wejść, czy to z demo? Mogę. Hajs. Okej. Wiecie co, ja mam plan. I spieprzam, no nie? <laughs> I koniec. Czekajcie, teraz trzeba uciec do tego. Do ciężarówki. Szybko, bo koniec czasu. Dobra, ale mi to wino uratowało tak. Dupsko. I uciekamy, no nie? Proszę, żeby mi tylko wystarczyło kasy.
Uwaga. Ty! Nie wystarczy mi. Gdzie jest moja reszta kasy? Dobra, to chyba jestem w dupie. Czekajcie. Jest! Jest! Udało się! Udało się w końcu! Dobra. No, także to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać komentarz, na przykład ciężarówka, będzie mi bardzo miło. I to w sumie to tyle. Życzę wam miłego dnia, czy coś. No i siemanko. Do następnego.